Kościół 3.0. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.
Witamy serdecznie w kolejnej audycji Kościół 3.0. Za mikrofonem Patrycja Kogut.
I Rafał Witkowski.
I porozmawiamy dzisiaj tak trochę z przymrużeniem oka o pewnym świętym kościelnym. I w sumie to będzie chyba cały związek z kościołem, który...
No właśnie, on bardzo mało jest kojarzony z Kościołem niestety.
Ale jednak, no Mikołajki za nami, więc porozmawiamy o świętym Mikołaju i technologii, która gdzieś tam na świecie jest coraz bardziej kojarzona z tym świętym.
No wokół świętego Mikołaja.
Albo wokół, może tak, to jest wszystko tworzone wokół świętego Mikołaja, ale jest.
Nawet bym powiedział, że nie tyle wokół świętego Mikołaja, co wokół konceptu przekazywania sobie prezentów.
No to może żebyśmy byli tacy bliżej trochę tego kościoła, to może zacznijmy o samym świętym, no bo święty Mikołaj, jak sama nazwa wskazuje, jest święty.
Jest świętym, tak? Święty Mikołaj, czyli biskup Miry w Licji, który wsławił się wieloma cudami oraz pomocą biednym i potrzebującym. Sobór Watykański II zarządził rewizję właśnie kultu świętych w Kościele katolickim i powołano komisję złożoną z teologów i historyków, która miała zaproponować usunięcie właśnie świąt tych postaci, których istnienie nie sposób było udowodnić. No i ta komisja zakwestionowała historyczność owego świętego Mikołaja, biskupa Miry, co wywołało ożywioną dyskusję, bo już wtedy święty Mikołaj był postacią, która była, nazwijmy to, w popkulturze nie do pomyślenia, żeby okazało się, że jeszcze ten Mikołaj może nie być świętym, czy może go nie być.
Nie do pomyślenia po prostu.
Zwłaszcza wierni stanęli mocno w obronie kultu tego świętego, bo jednak warto pamiętać o tym, że same Mikołajki są elementem kultu świętego, który właśnie obdarowywał biednych i potrzebujących dawno temu. No i właśnie Paweł VI zdecydował się na takie kompromisowe rozwiązanie i w 1969 roku zniósł święto 6 grudnia, ale postanowił, że będzie obchodzone wspomnienie tego świętego, ale z kalendarza usunięto średniowieczne teksty hagiograficzne poświęcone Mikołajowi, pozostawiając tylko krótką notatkę. Więc nie mamy już święta świętego Mikołaja.
Ale mamy świętego Mikołaja.
Mamy wspomnienie i mamy świętego Mikołaja, bo ostatecznie chyba nie zostało rozstrzygnięte jednoznacznie, czy on istniał, czy on nie istniał, ale na pewno jest w tradycji, w kościele przekazywana ta tradycja właśnie, że jest taki pan z brodą w szatach biskupa rytu łacińskiego, z mirą i pastorałem. W ogóle zachęcam, żeby...
I tego się trzymajmy. Mój tata wszystkim swoim wnukom opowiada, że właśnie to jest święty Mikołaj.
To jest święty Mikołaj.
<laughs>
Ale bardzo trudno go znaleźć. Jak w internecie wpiszecie święty Mikołaj, to wyskoczą tysiące rzeczy, dopóki się dokopiecie do tegoż świętego Mikołaja, ale można go znaleźć właśnie, jakiego takiego w wizerunku biskupa, który w towarzystwie często innych świętych, na wizerunkach zwłaszcza Marii z Dzieciątkiem, gdzieś tam wspiera tych biednych i potrzebujących, właśnie ofiarowując im różne dary.
No to ciekawostka numer 1, może taka technologiczna. Ty wpisałeś Święty Mikołaj, tobie wyskoczył biskup, nie? W twoim telefonie.
No, wyskoczył mi biskup, ale nie tak prędko.
A nie tak prędko, bo chciałam powiedzieć, że mi to w ogóle wyskoczyły obrazki Mikołaja Czerwonego, nawet nie takiego udawanego człowieka, tylko jakieś takie rzeczy.
Nie tak prędko. Tak.
<laughs> No obrazki, no mogę ci pokazać.
<laughs> No, obrazki z Mikołajem, no widzę właśnie.
Obrazki z Mikołajem, takie rysunki dla dzieci czerwone. Ciekawe, no ale...
No właśnie, bo jest taki upupiony ten święty Mikołaj w pewnym sensie, nie? Jest kimś zupełnie innym niż...
No tak, ale nie zmienia faktu, że święty Mikołaj, szczególnie dla dzieci, jest bardzo ważną postacią i na niego czekają.
Mhm.
I w niektórych krajach, tak się doszukaliśmy takich informacji, bardzo mocno się teraz wiąże postać świętego Mikołaja na przykład ze sztuczną inteligencją, która mu pomaga.
Sztuczna inteligencja jest wszędzie, tak.
Jest wszędzie, jest wszędzie.
Pomaga też świętemu Mikołajowi.
Oczywiście, że pomaga, bo Mikołaj Święty idzie z duchem czasu <laughs> i ma takiego małego pomocnika i właśnie tak to nazwali w Finlandii, małym pomocnikiem świętego Mikołaja.
No fantastycznie.
I jest nawet taki filmik promocyjny, możemy go może wrzucić, podlinkować pod audycją, jak będziemy to potem publikować na mediach społecznościowych. I ten filmik, ja może nie do końca czuję wartość tego filmiku, ale tym niemniej to jest taki święty Mikołaj, który ma pomocnika w sztucznej inteligencji, która czyta mu listy, żeby on wiedział, co te dzieci tam <laughs> napisały. Tak jak rozumiem, z tych listów wyciąga te zabawki, które ma naprodukować, żeby mu się stworzyły inteligentne listy i poszły automatycznie na produkcję.
Fantastycznie.
I druga rzecz, rozpoznaje obrazki, czyli analizuje te listy rysunkowe od dzieci i na podstawie tych rysunków rozpoznaje, co też to dziecko chciało dostać.
Fantastycznie.
No właśnie. I właśnie wydaje się, że ta sztuczna inteligencja w przypadku świętego Mikołaja niezwykle się sprawdza.
Aż się zastanawiam, kto siedział wcześniej.
<laughs> No miał te elfy, ale <laughs> biedne elfy, nie wiem właśnie, czy zostały bezrobotne, czy po prostu elfy się zestarzały i to jest taki pomysł na kłopoty <laughs> z niszem demograficznym.
Siedział i czytał. Elfy. I co, już nie będzie elfów?
Ale no kiedyś były elfy, a teraz jest sztuczna inteligencja. Tym niemniej jest możliwość doszukania się właśnie takich artykułów, że na wzgórzu w Finlandii, które nie wiem, czy wiesz, jak się nazywa to wzgórze, gdzie mieszka święty Mikołaj.
Nie wiem.
A widzisz, a ja już wiem. Ono się nazywa Korvatunturi. I tam właśnie ten święty Mikołaj ma tą sztuczną inteligencję i tą pocztę swoją mikołajową.
I tam czyta ten listy.
Tak, i sobie ją tam czyta. I w każdym razie, taka może jeszcze ciekawostka, nie wiem, czy bardzo mocno związana ze świętym Mikołajem, ale Sama Finlandia nie uważała się za kraj zamieszkania Świętego Mikołaja do 1930 roku. A potem odkryła, że to jednak fantastycznie mieć takiego Świętego Mikołaja.
U siebie, no.
<laughs> I teraz właśnie ten filmik, o którym mówiłam, to promuje sam rząd Finlandii. Robią takie akcje, które mają zachęcać dzieci do sztucznej inteligencji. Cokolwiek ma to znaczyć, bo nie wiem, do czego te dzieci tam zachęcać.
Właśnie to jest bardzo ciekawe, nie? Że ktoś, nie wiem właśnie do końca po co zachęcać dzieci do sztucznej inteligencji, ale myślę, że dzieci są albo są zachęcone jakby z różnymi zastosowaniami, albo nie wiem dlaczego, co, <laughs> albo nie.
Albo nie. Ja tylko mogę jeszcze, wracając do tych elfów, powiedzieć, że w tym filmiku ten rysunkowy elf jest w głębokim szoku, jak ta sztuczna inteligencja mu coś pokazuje. I właśnie nie wiem, czy ten elf się tam smuci, że jest ta sztuczna inteligencja, on już jest niepotrzebny.
Co ja teraz będę robił, no właśnie.
<laughs> Taka ciekawostka.
Ale takie czasy właśnie nastają, że coraz mniej będzie roboty ręcznej, coraz więcej automatycznej. Pewnie zabawki też są robione automatycznie.
No, być może. To na pewno akurat o czym teraz tutaj mówimy jest związane z Helsińskim Centrum Sztucznej Inteligencji i to oni bardzo mocno wpływają na jakby promocję tej sztucznej inteligencji. No i to jest taki pomysł. Pomysł, no moim zdaniem fajny, no trafiony, taki związany z tym, z czym ta Finlandia się wiąże.
Mhm.
Jesteśmy przy okazji świąt. Mam wrażenie, że to w końcu nie jest coś na siłę, bo czasami się tą sztuczną inteligencję wrzuca na siłę, a tutaj nawet takie to brzmi tak, jakby miało ręce i nogi. Szkoda elfów, no ale są.
No szkoda. Mam nadzieję, że będą mieli jakieś fajne zajęcie. Emeryturę. A święty Mikołaj?
Aż ten święty Mikołaj to je rozwozi, nie?
No
Jeszcze go nie... Aha, bo ta sztuczna inteligencja jeszcze mu ma w czymś pomagać.
właśnie.
Chyba mu ma optymalizować trasę lotu. Coś takiego też wyczytałam, ale gdzie ja to wyczytałam właśnie? Nie, że...
Na pewno sztuczna inteligencja jest w stanie zoptymalizować trasę lotu świętego Mikołaja.
Mhm. Że ma mu tam poukładać właśnie, jak on odpowiednio ma lecieć po tych wszystkich miejscowościach, żeby najbardziej optymalnie rozwieźć te prezenty. Więc gdyby dzieci, które nas na pewno słuchają, dostały nietrafiony prezent, to nie jest wina Mikołaja, ani rodziców, ani elfów.
Ani elfów.
To jest absolutnie wina sztucznej inteligencji, która jeszcze nie jest tak zaawansowana, żeby sobie ze wszystkim poradzić.
Za kilka lat już <laughs> będzie lepiej.
Więc proszę nie płakać, proszę się nie oburzać. Taki prezent, jak dostaliście, dopasowała dla was sztuczna inteligencja. Ale to taka jedna ciekawostka. Druga ciekawostka. Jest coraz więcej generatorów głosu Świętego Mikołaja przez sztuczną inteligencję, z których można sobie korzystać.
Mhm. A nawet filmików generujących obraz świętego Mikołaja.
Też, tak, też i to na takiej zasadzie, że wpisujemy sobie tekst, który ten Mikołaj ma nam mówić. No i ten Mikołaj głosem, który się nazywa głos Świętego Mikołaja. <laughs> Nie trzeba bardzo szukać, tak, bo oprócz głosów, które się tam nazywają Krystian, Grzegorz i Liza, tak, mamy głos, który się nazywa Święty Mikołaj i można z tego korzystać. Ja Nie wiem, czy mnie akurat przekonuje coś takiego, ale można na pewno korzystać.
A ja znam dziecko, które jak dostało taki, akurat w tym przypadku filmik, który też można sobie zamówić, właśnie, że jest filmik ze Świętym Mikołajem i też można mu powiedzieć, co on ma mówić, co on ma robić. I to bardzo fajnie wychodzi, bo on jest taki spersonalizowany, kiedy mówi do ciebie: droga Patrycjo, byłaś grzeczna, bo robiłaś regularnie audycję w Radiu Emaus, więc ja to wszystko wiem i teraz dostaniesz super prezent, który czeka na ciebie pod choinką i mówi, co to jest za prezent. Znam dziecko, które to dostało, było naprawdę zachwycone, że specjalnie dla niego święty Mikołaj nagrał sobie wideo, takie to było w formie wideo, no tak jakby nagrywał telefonem siebie, nie?
Mhm.
Z ręki i to robi bardzo duże wrażenie na dzieciach.
Ja też widziałam taki filmik i akurat dziecko, które to dostało, które ja widziałam w te święta, nie było takie zachwycone. Ten filmik był taki przydługi, jak dla mnie. On był taki długi, ja już nie mogłam się doczekać, aż on się skończy.
Przydługi, tak. Mi też się wydawał przydługi, ale pamiętam.
I akurat to dziecko, z którym ja byłam wtedy w tamte święta, bo to był, no nie będę tutaj ściemniać, syn mojego brata.
Mhm.
Oczywiście super fantastycznie, że Mikołaj do niego coś nagrał, ale no nie, no ta forma przekazu była zbyt długa.
Ten filmik był długi, który ja widziałem rzeczywiście, ale nadal to ona patrzyła, dziewczynka patrzyła i naprawdę była w niebo wzięta.
Ja myślę, że to mógł być ten sam filmik. No to chłopiec w moim wypadku aż taki w niebo wzięty nie był.
Patrz, chłopcy są, widzisz, niewdzięczni.
Niewdzięczni, no może niewdzięczni.
Ale naprawdę mi się to bardzo podobało, ta technologia, jak to działało, nie?
Różnica jest taka, że za te filmiki trzeba płacić, natomiast te generatory, które teraz są dostępne, można wykorzystać w wersji darmowej i nawet te, które są płatne, bo tutaj na przykład Eleven Labs, który to ma, to możecie skorzystać z tego jako okres próbny, który jest darmowy i wtedy sobie wygenerować na potrzeby tych świąt, a potem już z niego zrezygnować.
No. Trzeba płacić, tak. To zachęcamy. Do wypróbowania też będzie link pod audycją, żebyście mogli spróbować, no. Dla siebie, dla dzieci.
Spróbować, tak, bo uczulam, ja chciałam to zrobić w ogóle bez logowania się i bez logowania się nie ma głosu Świętego Mikołaja.
Tylko co jest jakiś inny głos.
Nie, są całe mnóstwo głosów, tu jest taka lista głosów, no rozumiem, że trzeba je przesłuchać, bo się nazywają Bill, Alice, Brian, Charlotte, no i jest cała lista, Daniel, no możesz sobie wybrać, jak tam nie wiesz, żeby Lili do ciebie mówiła, nie, czy Laura, ale tu nie ma głosu Świętego Mikołaja.
Czyli nie ma tego ho, ho, ho. Mhm.
Natomiast jak się uruchomi właśnie tą wersję pełną, która domyślnie jest płatna, ale ma okres testowy, darmowy, to tam już jest głos, który się nazywa Święty Mikołaj i można sobie z niego skorzystać i wpisać sobie co
Przepraszam. Bo chcę zobaczyć.
Gdzie ty jesteś?
To chat GPT, ale nie ma takiego.
Mikołaja w sensie.
Mikołaja, tak. No. Tak, to właśnie odpaliłem czata GPT, bo byłem ciekawy, czy jest głos świętego Mikołaja, ale nie ma takiego głosu. Jest 10 różnych głosów, a świętego Mikołaja też nie ma i nawet nie ma płatnej wersji, żeby kupić głos świętego Mikołaja. A oni mają.
A oni mają, tak jest. Więc to nie jest wcale aż takie trudne. I tych głosów można znaleźć więcej. Czy to znowu będzie fajne? Pewnie zależy od dziecka, tak jak tu mówiliśmy. Jedno będzie zachwycone, a drugie będzie rozczarowane, a trzecie w ogóle niezainteresowane.
No ale są różne takie filmiki. Ja też widziałem taki filmik, niektórzy są mniej zainteresowani świętym Mikołajem, ale jeżeli ktoś na przykład szuka pomysłu na prezent i byłby zainteresowany tego typu technologią, to na przykład taki Robert Lewandowski też sprzedaje filmiki ze swoim obrazkiem, gdzie też indywidualnie może złożyć życzenia, czy tam coś powiedzieć do tego konkretnego dziecka, czy dorosłego, bo może nawet dorośli też by się ucieszyli, gdyby taki filmik dostali, gdzie Robert Lewandowski do nich mówi.
A to jest akurat bardzo fajne. To ja osobiście, jeżeli faktycznie dzieci uwielbiają, mają jakieś takie osoby, postaci, tak?
Idoli, tak?
Właśnie tak można powiedzieć, no, które są czymś takim naprawdę wow, czymś naprawdę bardzo dla nich, to jeżeli to można w ten sposób zrobić, no to jest super. I myślę, że teraz to bardzo ułatwia ta nasza sztuczna inteligencja generowanie takich rzeczy, no bo nie sądzę jednak.
Mhm. Myślę, że bardziej rozgarnięty ktoś, kto ma powiedzmy jakieś doświadczenie w korzystaniu z technologii, myślę, że nawet byłby w stanie sam zrobi sobie sam.
Robi sobie sam.
Chociaż tutaj od razu zaznaczymy, że generowanie filmików z prawdziwymi postaciami nie do końca jest zgodne z prawem, jeżeli nie mamy praw do wizerunku danej postaci. Ale myślę, że na własne potrzeby, żeby pokazać dziecku, to myślę, że nie wpadnie do nas policja, <laughs> żeby nas aresztować za takie rzeczy.
Ale na własne potrzeby wewnętrzne, domowe. Mhm, za takie rzeczy może nie. Teraz w tym wszystkim ja się znowu trochę zastanowiłam, no bo ten wizerunek świętego Mikołaja, który zresztą Kościół się zastanawiał, czy w ogóle jest świętym, moim zdaniem to jest najgorsze, co mogliby zrobić, żeby zlikwidować świętego Mikołaja z listy świętych, bo to jednak taki święty <laughs> dość rozpoznawalny.
Mhm. Najbardziej rozpoznawalny.
A znów tam grzebią w tych świętych, więc kto wie, czy ktoś znowu nie dojdzie do tego, żeby jednak się zastanowić, czy święty Mikołaj nie jest święty, bo znów robią rewizję, teraz na bieżąco.
No robią rewizję, tak, ale Święty Mikołaj w ogóle się nie kojarzy z Kościołem. Dwie rzeczy, które ostatnio czytałem. Pierwsza rzecz było badanie w Stanach związane też z Świętym Mikołajem i z tym, w jaki sposób w tym roku podeszli do zagadnienia. Z czym się kojarzy Święty Mikołaj w Stanach ludziom? I z czym się kojarzy?
Z Coca-Colą.
Chciałem powiedzieć z pewnym napojem gazowanym, <laughs> ale skoro użyłaś tej nazwy, to tak, dokładnie tak.
Ale mi się też tak bardzo długo to jak te ciężarówki jechały, jak byłam dzieckiem.
Największy procent. Właśnie tak.
Ja czekałam na te ciężarówki.
No te ciężarówki właśnie, one się kojarzą i ludziom w Stanach z tym się kojarzy najbardziej Święty Mikołaj.
A druga ciekawostka jest taka, że w tym roku po raz pierwszy w historii filmik świąteczny Coca-Coli po raz pierwszy został w całości wygenerowany przez sztuczną inteligencję, czyli nie było zaangażowanych żadnych aktorów, ani nawet jakichś grafików, którzy tam by to opracowali, tylko sztuczna inteligencja w całości opracowała tegoroczną kampanię związaną ze Świętym Mikołajem.
A widziałeś efekt tej kampanii? Bo ja nie widziałam, szczerze mówiąc.
No widziałem i on nie odbiega bardzo mocno. Wyobrażam sobie, w jaki sposób oni robili tą kampanię. Wrzucili po prostu wszystko, co do tej pory było i powiedzieli: stwórz coś podobnego, ale innego na ten rok, bo to z grubsza jest na jedno kopyto co roku i nie ma tam jakiegoś takiego przełomowego żadnego.
Czyli bardzo klasycznie.
Tak.
Siedzą przy stole, jest bardzo miło, jedzie ciężarówka, tak.
No jedzie tam i ten się rusza na tej ciężarówce. No tak, tak.
A oni potem się dzielą tym napitkiem <laughs> przy okazji wigilijnych potraw.
Tym napitkiem, <laughs> tak.
No ale no dobrze, sympatycznie, no.
Ale to, że święty Mikołaj, który na szczęście nadal ma w nazwie, w członie nazwy tę świętość, chociaż nie kojarzoną z Kościołem, skojarzenie z Kościołem jest w ogóle nie pojawiło się w rankingu najczęściej pojawiających się odpowiedzi, co zostało zauważone przez tych, którzy to badanie przeprowadzali.
No i właśnie do tego chciałam nawiązać, że ja troszeczkę nie rozumiem, dlaczego Kościół nie wykorzystuje czegoś takiego, że już mamy dużą rozpoznawalność treści czy postaci, która jest związana siłą rzeczy z Kościołem, no i nie korzysta, nie?
No wydaje się, że nie korzysta.
Ale. No może są też takie rzeczy, o których my nie wiemy, bo się nie przygotowaliśmy dobrze, że Kościół wykorzystuje tą technologię, wiąże to jakoś ze Świętym Mikołajem albo z Bożym Narodzeniem i są jakieś narzędzia, przy pomocy których można się włączać w akcje świąteczne, albo można właśnie wykorzystywać zabawy technologią w powiązaniu z Bożym Narodzeniem, żeby to jakoś przyciągało. No choćby te dzieci, tak? Chociaż ja osobiście to nie wiem, czy dzieci trzeba przyciągać do sztucznej inteligencji, ale może trzeba.
Mhm. No ale może są jakieś pomysły, które przyciągają dzieci do kościoła. Dzięki temu, że jest Boże Narodzenie i coś można w tym kontekście zrobić związanego z technologią sztuczna inteligencja, która jako narzędzie ewangelizacyjne wykorzystujące Boże Narodzenie. Nie znam takich rozwiązań, ale może wy znacie.
I się z nami podzielicie, to czekamy bardzo chętnie.
Czekamy, jesteśmy otwarci, zaprosimy, porozmawiamy, opowiemy.
Albo coś może się dzieje w waszych parafiach takiego technologicznego. No bo u nas się dzieje raczej analogowo, nie?
Też
Wszystko bardzo fajnie, szopki, choinki, wspólne tam robienie, obchody, budowanie, teraz te tam lampiony i tak dalej.
wszystko, choinki, tak.
Wszystko bardzo fajnie.
A wykorzystanie technologii, jak już, to relacja na Facebooku, zdjęcia szopki na Facebooku.
Tak, <laughs> właśnie tak.
Ale to i tak fajnie, nie? Ale no,
I tak fajnie, no. Ale trochę mało.
stać nas na więcej.
Właśnie tak. Więc gdybyście coś mieli i chcieli się czymś podzielić, to my zachęcamy. I tak się trochę zastanawiam, ale mam nadzieję, że to w tym kierunku jednak nie pójdzie, bo taki pierwszy pomysł, co mogliby wymyślić, na przykład szopkę, którą co roku się stawia w tym kościele Wyświetlać w takiej formule, że ona jest <laughs> wygenerowana, ona się można nawet ruszać, robić jakieś rzeczy.
No ciekawe.
I to akurat teraz pomyślałam o zgrozo.
Też można było zrobić to sztuczną inteligencją, no.
No właśnie, że to wcale by nie było fajne.
<laughs> Może by nie było fajne. Ruszająca szopka, zapraszamy do Franciszkanów. Co roku jest, pewnie w tym roku też będzie, ale nadal ona jest tak mechanicznie ruszająca się, analogowa. Ale taka wirtualna szopka, no nie wiem właśnie, czy to by było fajne.
Może na dworze kościoła, tak na ścianie, wiesz, na dworze, na ścianie kościoła.
Może to by było fajne.
To na pewno byłoby coś, co by dzieci mogło przyciągać, bo małe dzieci uwielbiają takie rzeczy.
Takie ruszające się murale.
Tak.
Tak jak ostatnio restauracja fast foodowa, której nazwy też staram się nie wymieniać, która we Wrocławiu wyświetliła na całym wielkim bloku swoją reklamę i tam te frytki falują i dzieci to uwielbiają.
<laughs> O. <laughs> Tak, nawet o tym artykuły były potem w mediach.
Były. Można też sobie łatwo znaleźć.
I to są właśnie takie rzeczy, do których może byłoby ciekawe wykorzystać tą sztuczną inteligencję.
Mhm.
A dzisiaj w temacie Świętego Mikołaja, w temacie technologii, o której troszkę, ale
To jest takie bardzo mocno wszystko analogowe na swój sposób. Co może jest jakąś wartością, a może jeszcze jest tym obszarem, w który ta technologia wejdzie.
tym niemniej powolutku zaczynamy zbliżać się w stronę Bożego Narodzenia, bo skoro już był Mikołaj,
Kościół 3.0. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.